Się, że nie będziemy od razu jechać na laboratorium, bo to może być zbyt niebezpieczne i tam może być zbyt duża obstawa, więc poprosimy cały T-Skład, żeby nam pomogli. I w ogóle całe 10 dni grozy toczyło się u nas, dlatego że porwali nas z tamtej chaty. Pytanie brzmi, co się wydarzyło u nich?
Ej, czy tu może być niebezpiecznie?
Stary, tam może nikogo nie być.
Dawajcie, chodźcie.
Ej, to Oskar da sam radę na czatach?
Stary, nie, wiesz co, ja chyba pójdę do niego i ja po prostu poczekam z nim na czatach i zobaczymy, co się
Dobra, w razie czego zatrzymajcie, jeżeli ktoś tu będzie szedł razem z Bądźmy cicho, ponieważ nie wiadomo, co tu się dzieje, nie wiadomo, czy oni tu są.
Dobra.
Mogą być równie dobrze na tym osiedlu, z którego uciekliśmy. Słyszysz?
Ej, są.
Kogoś słyszę. Ej, co? Ej, co się dzieje? Co?
Co wy tu robicie? Dobra, stary, ja mam tylko to.
Ej, co jest?
To jest git?
Jak? Włamał się do naszej chaty!
Co? Udało się! Chwila, czyli u nich też się to zaczęło.
Co wy tutaj robicie? O co tu chodzi?
Stary, udało nam się uciec, my byliśmy porwani teraz przez jakieś 3 dni.
Jack, zostaw go!
Klep, odklepuj!
Go!
Odklepuj!
Go!
O, nice!
Jack, zostaw już go, bo to są zwykli ludzie przemienieni w tych.
Jak to zwykli ludzie?
I te maski kontrolują, że są źli.
Trzeba było mówić, ja mówię! Chodź tu! Wracaj! On jest jak kuna! Jest normalnie jak kuna!
No, ale o co tu chodzi? Co wy tu robicie w ogóle?
Ogólnie byliśmy wczoraj u prowadzącego 10 dni grozy, tego w białym garniturze, pamiętasz go?
Robicie? Hello, hello!
Wiecie, że znowu był ten ziomek? Przed chwilą Jack go zbił.
Dokładnie i uciekł przez te drzwi.
Jak to znowu?
No znowu!
Czyli oni cały czas przychodzili?
Cały czas?
Ale nie tylko oni, były też klauny i w ogóle nie wiem, o co chodzi. Próbowali nas porwać jakby.
A ktoś taki ten?
Co? Ej, to nie przewidzieli, że was jest tutaj tyle osób.
My mamy Jacka, stary.
No, to prawda. Ogólnie dostałem zapiski od prowadzącego 10 dni grozy z zeszłego roku.
Prowadzący 10 dni grozy był na miejscówce pierwszych 10 dni grozy i nam to dał.
Tak, w tych domkach teraz mieszka, bo uciekł i się zbuntował. Dał nam zapiski, jak to wszystko zakończyć. I tutaj jest o tym, że wszystko zaczęło się w laboratorium, do którego mamy namiary, tylko najpierw trzeba zdobyć specjalny kod, żeby się tam dostać, więc proponuję, żeby jedni poszli pod laboratorium, drudzy poszli i spróbowali odkryć kod dostępu.
Okej.
Dzielimy się na ekipy, panowie.
Jak się dzielimy? Dobra, proponuję, że ci, którzy mają atakować, to będę ja, Zipek, Jack, G i Wiktor.
Dobra.
A wy razem z Miłoszem i z Bartkiem oraz Oskarem, którzy czekają w furze, pojedziecie na drugą miejscówę i spróbujecie zdobyć kod dostępu. Proponuję zacząć od razu, zanim będzie ciemno. Ciemno. Widzowie, a z okazji 10 dni grozy na sklepie są dostępne zupełnie nowe bluzy 396. I tak się składa, że do kupienia jest tylko 396 sztuk. Kupujcie póki ciepłe.
Tutaj coś jest.
I to kilka budynków. Ej, ktoś tego bardzo nie chciał, żeby to tutaj było.
No, ej, ale to wygląda jak jakaś rudera totalna.
Tak, to nie wygląda, jakby było to coś ciekawego.
Kojarzę w ogóle skądś to miejsce, ale no nie mogę sobie przypomnieć, co to jest. Czy ja tu kiedyś byłem?
Zobaczmy ten budynek.
Ten?
Mi się teraz też coś zaczęło kojarzyć.
Sprawdźmy po prostu każdy najlepiej i może coś Zobaczymy, czegoś się dowiemy.
To wygląda jak jakiś opuszczony magazyn. Taki, wiecie, taki...
Ej, stary, to jest w ogóle miejsce, gdzie ja spotkałem kiedyś podpalacza. Tutaj?
Tak?
Ej, a my tu kiedyś z Ernestem i z Jackiem Frostem nagrywaliśmy odcinki z wampirami.
Dokładnie w tym miejscu. To jest mega dziwne, że jesteśmy znowu jakby kolejny raz w tym samym miejscu.
Oni po prostu bardzo dużo o nas wiedzą i znają wszystkie miejscówki, w których kiedykolwiek byliśmy, dlatego nas nie wysyłają.
Tak, no oni pewnie wiedzą o nas wszystko. To jest jakby, wiecie.
Właściwie tu szukamy, bo tego jeszcze nie wiemy.
Tu widzę, chyba nie ma za wiele, może sprawdźmy inne budynki.
No, zobaczcie, tutaj wyrosło w ogóle drzewo. Totalnie randomowo w budynku, nie?
Tak, ile to czasu w takim razie musi stać opuszczone? W ogóle to miejsce...
No chłopak.
Patrzcie, dziewczynie.
Tam był jakiś typ.
To był ten typ, co był u nas na chacie, stary.
Faktycznie miał czerwony.
Świecące oczy.
My widzieliśmy bardzo wielu.
To jest on, to jest na 100% on.
Ej, to znaczy, że jesteśmy w dobrym miejscu.
Tak, Harry, na pewno jesteśmy w dobrym miejscu. W ogóle to przypomina jakieś, nie wiem, magazyny, dawną fabrykę, coś takiego.
Ale słuchaj, skoro jest tutaj strażnik, to znaczy, że on czegoś pilnuje.
To prawda.
Musimy znaleźć to coś.
Rozdzieliliśmy się, jesteśmy ja z Bartkiem, Doma z Miłoszem poszli gdzieś tam, nie wiem. I patrzcie, zauważyliśmy tego typa, że znowu tu idzie. Typ jest mega przewalony.
Stary, widzieliśmy go wszędzie, nie?
Ej, ale to jest powalony, stary, że on ma oczy i nie ma w ogóle twarzy. Ma tylko czerwone oczy świecą.
Taki Slenderman z oczami czerwonymi, nie?
No, ale taki niski, nie?
Ty, ale może pójdźmy za nim, zobaczmy, dokąd idzie.
On jest trochę niski. Tak, będziemy go śledzić.
Dobra.
Stary, poszedł, ale patrzył chwilę, widziałem tutaj przez te drzwi.
Poszedł za winkiel.
Może tutaj.
Tam?
Przeszliśmy to wszystko dookoła, nic tutaj nie ma poza jedną rzeczą. Tu jest jakaś dziwna dobudówka, której nie mają żadne inne magazyny, bo wszystkie są prostokątne.
Tak, widzicie? Wszystkie magazyny normalnie mają ściany tak jak tutaj. Tu nagle robi się taki dodatkowy pokój i moim zdaniem trzeba go obczaić.
Tak, to idziemy tędy.
Dobra. Ej, tylko cicho, on tu wszędzie może być, nie?
Dobra, nie ma go, ale kogoś słyszałam, chyba kogoś z chłopaków.
Ej, są chłopaki.
O, jesteście! Są!
Chodźcie, szybko. Widzieliśmy tego ziomka, śledziliśmy go, on poszedł teraz tam za winkiel, ale patrzcie, co tutaj jest.
Mieliśmy rację!
W tej dobudówce, no. Tutaj są...
Nareszcie!
Co?
O, chwila przerwy w tych 10 dniach.
Już, nie fotel, patrz!
Najlepszy skincare hack? Pijesz swój glow. Morkolagen od Yorkaja to aż 95% kolagenu typu pierwszego, tego, który